Ja chyba tak jak zawodnicy muszę ochłonąć trochę po tym meczu, bo działo się, działo się na tym meczu od samego początku do samego końca. Myślę, że to dobrze dla widowiska, trochę gorzej dla naszego powrotu do Zabrza. No ale o to chodzi w piłce, żeby strzelać bramki, żeby starać się strzelać bramki bez względu na wszystko. My jesteśmy przykładem, my jesteśmy przykładem, ile, jaką cenę płaci się za trzy minuty dekoncentracji i potem pomimo dobrej gry, tak zresztą od samego początku, od samego początku dośrodkowania z prawej, z lewej strony, strzał Grendela, jeszcze lepsza obrona bramkarza Jagiellonii. No i potem te trzy minuty dekoncentracji, które kosztowały nas, uważam, stratę trzech punktów. Pomimo strzelenia szybko bramki kontaktowej, to jednak potem gra się na tyle wyrównała, że jeden i drugi zespół znowu uważał na to, znaczy Jagiellonia uważała, żeby bramkę, bramki nie stracić, my, żeby bramkę strzelić. No i, no i znowu się stało tak, jak się stało w pierwszej połowie, czyli znowu jeden moment dekoncentracji, zostawienie całego środka pola przy rzucie rożnym. No i pomimo tego, że strzeliliśmy drugą bramkę na wyjeździe, wracamy bez punktów. Czy jestem zły? Myślę, że jesteśmy wszyscy źli, no bo, bo nieładnie, nie, ładnie grać to nie znaczy zdobywać punkty. Ja dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań. Czy są pytania do trenera? Jeżeli nie ma,
Na koniec gratuluję Jagiellonii gry w pucharach. Dziękuję bardzo.
dziękujemy.
Dzikie okazje w sklepach Euro. L E D T V Samsung czterdzieści cali sto herców za tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Smartfon L G L Fino za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Zmywarka Bosch, funkcja Vario Speed, opóźnienie startu, klasa A plus A A za tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Euro, lider rynku R T V i A G D w Polsce.